Pół. I pół.
Co to teraz jest? Przedostatnia. Teraz eko i ostatnią wygrywamy.
Synek, masz.
Drop dicks or some shit.
No ten 8000.
Please drop something for my... No, fuck you.
Takie.
Chyba wyleci, co?
Adrian, ty sobie kup coś.
Oh, لا لا.
Ojciec, ty masz 3, 3,
Rzuciłem 5-7.
300.
A. To już chyba nie ma.
Zero. Jest tam idzie.
Mid.
Smoke poszedł tutaj. Krótka, długa może być.
Apka na idzie.
Dajcie się wykazać temu żółtemu, bo ma broń.
Short.
Nie gincie na razie.
A. A on wejdzie.
Każda runda jest do wygrania.
On wejdzie i prosi broń, kurwa.
Gdzie ty strzelasz? Go yellow, go! We need weapon.
Awka nam idzie jest.
Smoke.
Tak, weź, my gramy eko. Jestem. O kurwa, ten skaczek małpa, może.
Teraz wam nie wiem jak małpa.
No kurwa, wchodź ty debilu, kurwa, patrzy się na mnie.
No przecież zapalający jest to.
No ale ten żółty, kurwa.
Fajnie.
Zamiast się wychylić chociaż coś.
Nice!
Wyszło!
Nice team.
Jezus, ale <laughs> skończyła mi się amunicja.
Ja! Strzelałem do niego 500 razy i nic.
Jeszcze karę za zranienie. Ej, czemu mnie?
Jeszcze dziadka chcą wypierdolić.
Co jest do chuja?
Jest coś na krótkiej? Nie. Na drugiej stronie. Obici są. O, tego tutaj zabijesz, tam awka nie zabije.
Long.
No jest obity, obity. Trzeba było... Nie ten.
A ja wiedziałem, że jest obity, obity, obity. W momencie, kiedy go zauważyłem, się dowiedziałem, że on jest obity, obity, obity.
Pistoletem, kurwa.
Trzeba było ten, no wiesz.
Co jest kurwa? 2700?
Matka, where kasa?
Kogoś obraziłam chyba.
Składnika pewnie.
Ale się tak... Dziadek,
Na długiej.
Ja.
dziadek, nie biegnij, dziadek, nie biegnij, dziadek stój, dziadek wrośnij tą dupą w asfalt.
Nie, ja pójdę. Idź prosto, idź prosto.
Idę prosto, nie czuję
Dobrze.
O brawo.
lęku.
Dobrze się dzieje.
Drugi zginął.
Był tam przy tym.
Ulala.
A, jest. Jest jeszcze
Ła.
O Jezu, to apka.
awka. Ojciec, uważaj.
O Jezus, ale banie wyrwałem.
O. Czyli to, o kurwi to.
3 na 3.
Na midzie będzie na pewno.
Wiem, wiem. Dobrze, synek. Kurwa, spierdolił na Darka. Ojciec, podchodź długą.
Brawo, matka. Patrz tam, czy nie będą brali.
On będzie na konferencji już z tą awką, synek.
Może być na długiej, może być na krótkiej i na konfie.
Idę tu.
Idź z ojcem, idź z ojcem, ja się cofnę. Bierzcie tego starego.
Masz smoka?
Nie.
Tam jest granat w rogu. Po lewo.
Jezus! <laughs> Synek, wyjebcyłeś synówkę!
Jest Darek! Z konferencji wyszedł.
Dawaj, ojciec, na skrzyżowanie. Brawo,
Ale synek ci
Ale się przestraszyłem.
pozamiatane.
zajebałem!
Nagraj to, ja nie będę nagrywał.
Ale się obsrałem.
Nagrywam, nagrywam.